Cześć wszystkim. Mogę wam teraz pokazać, choć w drodze. Akurat wracam sobie do domku, ale mogę pokazać wam. Używam akurat takiego Retevisa. Wygląda jak telefon komórkowy, jak te starsze Nokie. Tak wygląda. W środku wam nie pokażę, bo teraz nie mam jak w drodze otworzyć go. I wygląda tak, że ma po prostu takie funkcje. Miał jeszcze funkcję S M S, miał jeszcze funkcję dzwonienia, miał mapy Google, ale to wszystko zostało wyłączone. Można to w opcjach wyłączyć. Przepraszam, że tak chwilami odchodziłem od pokazania tego telefonu. To jest Retevis R B. Ma, jak widać, Androida. Android, jak widać, taka wersja. Jak widać, model R B dwadzieścia jeden od Retevisa. To jest urządzenie z dual SIM. Nie wiem, czy działają dwie karty naraz, czy jak. Nie wkładałem, na razie mam tylko kartę internetową zwykłą. Ale wystarczy. dwadzieścia giga. Na rozmowy tylko na Zello. Jak wiadomo, jak wiadomo, Android yy, wyłączony sklep Play, że mi tu nic nie aktualizowało. Więc są takie opcje, jak to widać u mnie. I pierwsze to Zello, tu instalowałem. Drugie T P T T to jest od funkcji sieciowych, czyli tak można powiedzieć te P O K w skrócie, nie wiem jak to prawidłowo się nazywa. Pocket właśnie ten, czyli taka, można powiedzieć, komunikacja y, sieciowa, krótkofalarska, tylko że sieciowa taka. Nie wiem jak to dokładnie działa, nie mam ten Meshtastic od, od Lory, też systemu radiowego. Jeszcze nie mogę na nim skomunikować się z Lorą, ale dojdę do tego. Ustawienie to wiadomo. Tylko doinstalowałem dokumenty Google, bo dzięki temu niektóre funkcje mogę sobie tu przesłać. Bo wiadomo, nie wszystkie hasła i inne takie rzeczy pamiętam, ale mniejsza o to. Jest na Androidzie, wiadomo, ma te wszystkie funkcje Androida.
Jak widać, ma przyciski, o teraz może trochę lepiej widać. Przepraszam, że wyłączyłem. Tak. Takie ma tu funkcje. Jak widać, Zello normalnie pracuje. Poprawnie. O, przełączę się na kontakty. Włączymy echo, żeby pokazać, że to wszystko działa. I to tak wygląda. Tutaj wszystko. Zello jest w pełnym jego znaczeniu. Mogę pokazać funkcję czata. Akurat tutaj widzę, że w tej wersji echo nie ma możliwości pisania, ale mniejsza o to. Zaraz wam pokażę, że tylko się cofnę na głosowe, żeby pokazać, że działa. O, załączyłem. Coś tu mówię. To widać, że się pojawia i różne dźwięki, że tam działa. Zaraz usłyszymy, co tu się nagrało. Coś tu mówię. To widać, że się pojawia różne dźwięki, że tam działa. Zaraz usłyszymy, co tu. O, musiałem tak trochę przybliżyć, żeby pokazać, że to działa. Cofniemy się. Tak. Wyrzucę tylko te echo z ostatnich. Wejdę na plan awaryjny, który zapraszam. Zaraz o tym planie awaryjnym powiem. I tu mogę pokazać, że tu akurat jest wersja czata. Że można pisać, o widać, klawiatura się wyświetliła. Można ten porozmawiać. Więc jest wszystko pięknie, ładnie. To jest Retevis, jeszcze raz przypomnę, Retevis R B dwadzieścia jeden. Wygląda jak telefon komórkowy, ale jest to uważany jako krótkofalówka sieciowa z tą funkcją P O K. Co tutaj jest właśnie widać T P T T. Taka krótkofalówka, że to jest albo Zello, bo Zello używam. Więc można sobie podziałać, porozmawiać sobie z kimkolwiek. Jak ktoś będzie chciał, to można sobie wejść na też taką grupę jak Tak Mesh, czyli po prostu to jest grupa To jest grupa od urządzenia LoRa, z którą można się ten komunikować i działać sobie, więc taki ten. Również zapraszam na plan awaryjny, jak ktoś jest w temacie preperingu, lubi ten temat, być prepersem, coś, czy chociaż się interesuje tak poczytać i mieć jakąś wiedzę w tym temacie, to zapraszam, bo akurat jest ten warta grupa. Znam tu, tu są twórcy tej właśnie strony plan awaryjny kropka com. Tam zresztą znajdziecie hasło, wszystkie dostęp do tego. Nie chcę was skłamać, ale chyba hasło jest plan awaryjny kropka com do tego kanału, więc tu zapraszam. Taka krótko, taki telefon sieciowy do komunikacji, jak widać, tak to wygląda. Taki, nie ma aparatu, w ogóle nie posiada, ale w tym temacie niepotrzebny, bo przecież nie robimy zdjęć. Dlatego mam wszystko to wyłączone, sklep Play i tym podobne rzeczy, żeby mi się nic nie aktualizowało niepotrzebnie, żeby to długo trwało, długo urządzenie to działało. Jeszcze można tu kilka aplikacji doinstalować krótkofalarskich i mieć takie urządzenie typowo krótkofalarskie, więc bardzo fajne urządzonko. Wcześniej miałem takie urządzonko podobne też do telefonu komórkowego, ale jest bardziej zbliżone na krótkofalówkę o, o nazwie Tokie T K tysiąc, więc mógłbym polecić, ale tam jest starszy Android i tam ciężko doinstalować cokolwiek, a tu Android siedem jeden, więc więcej jest do działania i można sobie podziałać w tym temacie dużo. Jak ktoś lubi takie komunikacje, a mi coś się spodobało urządzenie i, i na tym się urządzeniu tutaj zatrzymałem, więc, więc będę takie urządzonko posiadał, bo to fajna sprawa do komunikacji. Po bokach tylko ma ten, jak widać, przycisk P T T. Tu może trochę nie widać, widać teraz przyciski głośniej, ciszej. U góry ma latarkę, gniazdo słuchawkowe, więc można sobie w terenie komunikować, a jak ktoś będzie bardzo chciał jeszcze mieć dodatkową możliwość w trakcie drogi słuchania sobie jakiejś muzyki, to może sobie doinstalować M P trzy, wsadzić kartę pamięci i sobie działać. A i na dole jest gniazdo U S B, ale mikro, więc dużo się nie zdziała na U S B C, wiadomo, ale mniejsza o to. Wi-Fi, wszystko praktycznie są Android, najważniejsze działa. Polecam, zapraszam na stronę plan awaryjny kropka com. Jednocześnie zapraszam na testy, które się odbywają trzynastego każdego dnia miesiąca oraz o-, ostatniego dnia miesiąca. Tam wszystko zresztą na stronie plan awaryjny kropka com jest, nawet na ich facebookowej stronie wszystkie informacje są, więc zapraszam. I jak ktoś będzie chciał takie urządzonko, to jest chyba jedyne z lepszych, bo na koniec mogę powiedzieć, że te z AliExpress są okrojone. Troszkę mniejszy wyświetlacz, a to ucina opcję czata. Więc taki to jest bajer, że tak mogę powiedzieć, że ucina opcję czata i nie możemy pisać. Tylko widzimy w czacie, mogę zaraz wam pokazać. W czacie tylko widzimy tą główną belkę z tymi napisem plan awaryjny kropka com, te strzałki wstecz, do przodu, możliwość odsłuchu i to wszystko. Reszta jest zablokowana, nie widać tego na ekranie, więc są ograniczone, ale do samej rozmowy, jak ktoś tylko będzie chciał rozmawiać, to mogę polecić warte, tylko nie do pełnej komunikacji na Zello. Jeszcze raz z miłą chęcią zapraszam na te kanały. I tak na szybko pokazane zostało urządzonko, które ostatnio nabyłem, oczywiście z drugiej ręki, bez żadnych dodatków. Same urządzenie z baterią, ale i tak się opłacało, bo można dokupić sobie do tego urządzenia od marki pokrewnej Inrico. Można sobie zakupić dodatkowo akcesoria. Może będzie pasował mi uchwyt do paska. Zobaczymy ten klips od Inrico T trzysta dziesięć, który jest z wyglądu taki sam, tylko jest raczej oprogramowanie, jak się włącza innej marki i to wszystko, i tam można dokupić z aparatem albo bez. I cała taka filozofia, ja mam bez aparatu. Pozdrawiam wszystkich oglądających, cześć, hej.